Cześć, mam na imię Kasia. Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić odkurzacz marki RYOBI, który również jest w systemie OnePlus i korzysta z baterii 18V. Do niego dedykowana jest bateria 5 Ah i przy maksymalnym trybie pracy na zwykłym włączniku jest to 24 minuty, natomiast przy użyciu przycisku Eco i tym trybie Eco to 60 minut. Tutaj mamy również przycisk do załączania szczotki. Maksymalna moc ssania to 90 R-watów, przepływ powietrza 900 litrów na minutę. Pojemność naszego pojemnika na brudy to jest 800 ml. Możemy go w bardzo fajny sposób wymontować poprzez jedno kliknięcie. Wysypujemy brudy również poprzez jedno kliknięcie. Zamykamy i montujemy w bardzo prosty sposób z powrotem. Nie pozostaje nam nic innego, jak przejść do testu. Zapraszam. Przetestujemy teraz najczarniejsze zakamarki w domu, czyli miejsce za kanapą. Włączamy. Teraz przetestujemy użycie szczotki. Teraz bierzemy na tapet trudnego przeciwnika, jakim są psie włosy na dywaniku i użyjemy przy tym pełnej mocy odkurzacza. Podsumowując, super jest to, że ma dwa tryby pracy, dzięki czemu można łatwiej poradzić sobie z bardziej problematycznymi miejscami. Dodatkowo, jeśli mamy taką ochotę, możemy włączyć sobie i użyć szczotki. Do zestawu dołączone są jeszcze dwie końcówki, które możemy sobie umieścić na takim uchwycie, dzięki czemu wszystko będziemy mieli w jednym miejscu i to też jest super, bo przynajmniej nie trzeba będzie szukać tych końcówek w miejscach, w których potem nikt nie wie, gdzie one leżą.
Na filmach można było zauważyć, jak dobrze poradził sobie z wszystkimi miejscami i wyzwaniami, które mu dałam. Dla mnie taką super rzeczą jest wyciąganie tego pojemnika na brudy, bo miałam już okazję używać wiele odkurzaczy właśnie stojących, takich bezprzewodowych i zawsze gdzieś to wyjmowanie tego pojemnika na brudy sprawiało mi taki delikatny problem, a tutaj jest to super połączone i wszystko pięknie działa za jednym kliknięciem bez użycia siły. Także jak najbardziej uważam, że jest to odkurzacz warty zakupu.